Staram się zachować dyscyplinę czasową. Mam nadzieję, że tym razem e, także się to uda. Temat mojego wystąpienia nieco wykracza poza zasadniczą część konferencji, jest niejako wprowadzający. Też chciałem taki przypis do niego dać, że jest bardzo szeroko. To jest zagadnienie bardzo szerokie, temat na trzy książki, tak, Polacy w każdej armii osobno. Do tego jeszcze książka o Legionie Puławskim, jeszcze książka o Legionach, także e, chciałem stąd się wytłumaczyć, że wystąpienie może będzie bardzo skrótowe i bardzo chaotyczne, ale po prostu w pół godziny nie sposób tego e, dokładnie przedstawić, także się pozwoliłem skupić na e, paru wybranych, według mnie interesujących e, zagadnieniach. Na początek tu obrazek, który jest tłem dla wszystkich moich slajdów. On nie przedstawia niczego z pierwszej wojny światowej, to jest obraz Die Fahne der einundsechziger, czyli sztandar sześćdziesiątego pierwszego Pułku Piechoty. W zasadzie to był chyba sztandar jednego z batalionów. A dlaczego to pokazuję? Otóż to jest scena z bitwy pod Dijon dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku, w której ten regiment stracił swój sztandar, znaczy sztandar batalionu, co jest powodem do wstydu. Niemniej jednak, ponieważ Francuzi ten sztandar pod zwałem trupów żołnierzy, nikt pułkowi nie robił z tego tytułu wyrzutów, że sztandar został stracony, a sama scenka jest, nawet widziałem w takim, takiej książeczce rozdawanej żołnierzom, którzy szli na pierwszą wojnę światową, jako wzór wierności sztandarowi, że to powinni zrobić żołnierze armii niemieckiej. Przy czym pułk ten stacjonował w Toruniu, więc no, mogę się założyć, że przynajmniej jedna trzecia, jak nie połowa żołnierzy to byli Polacy, tak? Czyli to jest taka, no, taki paradoks, że Polacy oddali życie za sztandar niemieckiego pułku. No cóż, zdarzało się to już w czasie, w czasie tej wojny. Troszkę kwestii statystycznych. To pochodzi akurat z bardzo ciekawego artykułu kolegi mojego Piotra Szlanty. Wielka wojna polsko-polska, Polacy w szeregach armii zaborczych podczas pierwszej wojny światowej. Znaczy liczby te można by ich obniżyć, że ponoć niecałe trzy miliony zwerbowano. Niemniej jednak to i tak jest ogromna liczba, tak? Liczba poległych w pierwszej wojnie światowej, mam na myśli żołnierzy oczywiście, jest większa niż żołnierzy w Wojsku Polskim w czasie drugiej wojny światowej. Też proszę zauważyć, do armii rosyjskiej wcielono blisko, tak, dwa, dwa miliony, z czego tylko pięćdziesiąt cztery tysiące miało zginąć. Tutaj autor artykułu się zastanawiał, że liczba ta jest zaniżona. Otóż mnie się wydaje, że ona zaniżona nie jest, a dlaczego to powiem za chwilę. dwieście dwadzieścia tysięcy odniosło rany. W armii austro-węgierskiej milion czterysta tysięcy, z czego dwieście dwadzieścia tysięcy zabitych lub zmarłych z ran czy z chorób, bo to bywało różnie, właściwie chyba pierwsza wojna światowa. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, to jest pierwsza wojna, w której liczba no, zmarłych i zabitych od działań wojennych jest większa od tych, którzy zmarli z chorób, bo zwykle to straty śmiertelne najczęściej jednak choroby. W armii niemieckiej to jest osiemset tysięcy, z czego aż sto tysięcy zginęło lub zmarło, dwieście pięćdziesiąt tysięcy odniosło rany, czyli łącznie mamy trzy miliony trzysta tysięcy, z tego trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy zabitych lub zmarłych, a siedemset siedemdziesiąt jeden tysięcy odniosło rany, czyli ponad milion, proszę Państwa, to jest liczba dość, dość wysoka. To jeżeli chodzi o te statystyki. Teraz odnośnie armii rosyjskiej. Tu mamy, mam nadzieję, że w miarę czytelną mapkę rosyjskiej guberni, pochodzącej z książki generała Gołowina, Wojenные усилия России w mirowej wojnie. To jest akurat kolejne wydanie, ten oryginał to jest wydany został na emigracji w latach trzydziestych, o ile mnie pamięć nie myli. W każdym razie proszę zobaczyć, tutaj mamy obszar guberni Królestwa Polskiego i te cyferki w kółku oznaczają liczbę jeńców. To jest, znaczy procent jeńców w całych stratach, czyli w armii rosyjskiej średnio czterdzieści jeden procent strat to byli jeńcy, tak? pięćdziesiąt dziewięć procent to są straty krwawe, czyli ranni, zabici, czterdzieści jeden procent to są ranni. Natomiast tak jak wypisałem sobie straty z guberni, w których było całkiem sporo Polaków, to się prezentuje w ten sposób. Gubernia warszawska pięćdziesiąt osiem procent to są jeńcy, gubernia wileńska sześćdziesiąt dwa procent, grodzieńska pięćdziesiąt jeden procent, kaliska pięćdziesiąt dwa procent, kielecka sześćdziesiąt jeden procent, łomżyńska pięćdziesiąt trzy procent, lubelska pięćdziesiąt osiem procent, radomska sześćdziesiąt dwa procent, suwalska pięćdziesiąt siedem procent, chełmska pięćdziesiąt cztery procent, czyli przy średniej rosyjskiej czterdzieści jeden procent. I doszedłem do wniosku początkowo, że Polacy po prostu poddawali się chętnie.